Witam serdecznie wszystkich traderów. Dadas z tej strony mówi do Was z Dadas Trading Room Discord server, na którym codziennie streamuję moje trady i cały czas widać mój ekran, widać, co robię. Można ze mną porozmawiać, zarówno głosowo, jak i tekstowo. A także zapraszam wszystkich do dyskusji, do wymiany poglądów, abyśmy się tylko szanowali. Dobra, czas na podsumowanie dnia. Dzisiaj był piątek i do tego jeszcze ostatni dzień miesiąca i jeszcze do tego ostatni dzień tygodnia, czyli wszystko do kupy, prawda? Teraz tak, popatrzymy sobie szybciutko zgodnie z tym, co wczoraj mówiłem, a wczoraj właśnie mówiłem, że trzeba będzie uważać na ten rynek, może bardziej po angielsku tam powiedziałem niż po polsku. Właśnie zwracając uwagę na to, że dzisiaj jest piątek i to zarówno koniec tygodnia, jak i koniec miesiąca, więc rynek zasadniczo buduje świecę miesięczną i tygodniową i no, w takim układzie po prostu tworzy się jakiś knot górny, prawda? No bo zwykle świece mają knoty, rzadko kiedy mamy marubozu bez knota, prawda? A tutaj akurat nie było jakiegoś takiego super dynamicznie prącego do góry trendu, żeby się w tym momencie miał skończyć świecą marubozu. Więc można było się właśnie spodziewać tego, że rynek, no bo to już było widoczne od wczoraj praktycznie, kiedy rynek zaczął już wczoraj konsolidować i no, od jakiegoś szczytu, prawda? Bo tutaj było parcie do góry, robienie tego szczytu, czyli ceny high zarówno miesiąca, jak i no chyba miesiąca też, no bo no, i tygodnia. No i potem rynek zaczął tutaj spadać. Oczywiście spadał bardzo nieregularnie, ale na sesji azjatyckiej kontynuował spadek, potem poszedł troszeczkę do góry i na sesji tutaj na otwarciu Frankfurtu, potem i Londynu ruchy były w dół, potem znowuż do góry, takie ustanowienie nowego szczytu dziennego, potem znowuż ustanowienie dołka dziennego, czyli knota dolnego. No i jak widzimy, odbicie było dosyć spore, jeżeli chodzi o dzień. I z powrotem jesteśmy gdzieś tak, no mniej więcej w okolicach środka.
Możemy zobaczyć, jak to wygląda z punktu widzenia WADR-ów, czyli nadal jesteśmy daleko, daleko poza średnią, ale gdzieś właśnie oscylujemy wokół środka tego średniego zasięgu. No jak widzimy, dzisiaj rynek zrobił te 211 pipsów generalnie, natomiast od góry do dołu, natomiast no, średniej nie wyrobił, tak? Średniego zasięgu dziennego. Co jeszcze można powiedzieć o dzisiejszym rynku? Wcale nie był wygodny do tradowania, bo ruchy były jakieś takie dziwne trochę. Ja bardziej dzisiaj się nastawiałem na to, żeby tak sobie bardziej lekko tradować, czyli wchodziłem, znaczy tak, bo dzisiaj tak znowuż miałem taki przypadek, że <laughs> mi się wcześniej wstało, to dosyć mocno wcześniej niż zwykle. No i wtedy patrzałem tutaj na, no właśnie nie lubię tego momentu jednak, bo jednak rynek na otwarciu Londynu jednak trochę robi takie skoczki góra i dół. W każdym razie wszedłem w shorta, rynek się troszeczkę cofnął i potem zaczął tak jakby iść w dół, potem znowuż nie chciał iść w dół, ja przesunąłem tradycyjnie ten no, na break-even z plusem, no i tyle dostałem. A potem tak, potem sobie myślę, no dobra, to ponieważ jest taki dzień, a nie inny, to zobaczymy sobie, czy będą kontynuować. Wszedłem tutaj z palca minimalnym lotem, 0,1 lota. Coś tam sobie pomierzyłem na H1, na ten, generalnie na M15, generalnie po prostu chodziło o te WADR-y, prawda? Czyli ten tygodniowy, myślałem, że być może będą chcieli jechać w dół. No i tak sobie ustawiłem, widzicie, tutaj mam, tu pod spodem jest take profit. No i postanowiłem sobie poczekać, prawda? Tam gdzieś postawiłem stop loss, no i postanowiłem sobie poczekać. No i tak czekałem, czekałem, aż wyraźnie wishing znowuż nie wyszedł, czyli życzeniowość sobie nie wyszła, bo rynek sobie zrobił, co chciał. No to co ja to po prostu się odwróciłem trzema lotami szybko na krótki ruch, odrobiona strata z nawiązką, dziękuję. Potem nastąpiło to samo, ponieważ w takim układzie jak rynek wyszedł do góry, Szedł do góry, odbił, no to ja sobie pomyślałem, no w takim układzie no to jest szansa, że może będziemy szli teraz wyrabiać średnią, ale do góry, prawda? No już tam nie byłem aż tak optymistyczny, postawiłem take profit nie aż tak daleko. No i znowuż to samo, rynek wyjął stop lossa, a się odwróciłem trójką, trzema lotami, bo tutaj tamten był znowu minimalny. Odwróciłem się trzema lotami, odrobiłem zyskiem. Jakbym podtrzymał, to by było kupę zysku. No w każdym razie, no ale pomyślałem sobie, że to wystarczy, to jest takie o. No i dalej siedziałem i po prostu oglądałem rynek. Oczywiście z przerwami. Czy tutaj była szansa, żeby cokolwiek wziąć? No oczywiście, znaczy generalnie rzecz biorąc, patrząc na to, co tutaj się działo, no to zasadniczo gdybyśmy sobie wyznaczyli poziomy przebicia, tak, no to no wyraźnie tutaj rynek, bo to ja za daleko ten stop loss postawiłem, po prostu stop loss trzeba było postawić tutaj niżej. Znaczy, inaczej rzecz biorąc, jeżeli patrzymy na to z tego punktu widzenia M5, no to trzeba znaleźć poziom odwrotu, tak, jeżeli tu jest, no, załóżmy, że tutaj mamy linię, która staje się tym oporem, no to można sobie o tak wyznaczyć. O, co ja teraz przełączyłem, że nie, aha, bo jestem na M15, sorry. Chodziło mi o M5. No, każda tutaj linia, która może się stać oporem albo ten, można sobie tak wyznaczyć, o na przykład jeżeli tutaj mamy ostatni wzrostowy, można sobie tak wyznaczyć strefę, a tak jakby tutaj przejściem na drugą stronę by było na przykład to tutaj, prawda, czyli wyłamanie z tej konsolidacji. Tam górą jest kontynuacja do góry, tutaj jest kontynuacja w dół. No i teraz widzimy, że tutaj swobodnie były momenty, żeby tradować od linii do linii, prawda? Od linii do linii było jak najbardziej. Tam rynek już nie chciał pójść. No to jak widzimy tutaj, nawet to było, raczej była taka, powiedzmy, jasna dosyć akcja, która pokazała, że do góry, potem tutaj pojechaliśmy w dół, czyli cały czas byliśmy na tym, na wsparciu. No i tu zasadniczo na wsparciu, ale no do końca tutaj, bo o co chodzi? Chodzi o to, że nie wiemy, czy tutaj cena pójdzie w dół, czy do góry, prawda? Więc tak naprawdę to do góry, no to dokładnie poszła tutaj do góry, tu gdzie miała pójść, tak? No i tyle na ten temat, czyli tutaj Ja nie tradowałem, bo na głupka, na wariata nie będę robił, a gdyby charakterystyka rynku była inna, to wtedy mielibyśmy tutaj wejście może z jakimś retestem i potem do góry. W każdym razie no tak się zachowywał rynek, jak się zachowywał. I nic tutaj nie poradzimy. Można też inaczej na to popatrzeć, no bo tak jak mówię, w tym momencie będziemy mieli, o, w tym momencie będziemy mieli shorta, prawda? Czyli kontynuacja shorta po przebiciu tamtego. Albo tak, albo tak, o, w ten sposób. Kontynuacja shorta po przebiciu tego, tak? Natomiast jeżeli rynek to broni, no to trzeba odwrócić, prawda? Czyli nie tak, a tak. O, no. Albo po prostu tak, o, w ten sposób. No. I też działa. No więc, no, ale jak ja mówię, żeby takie coś rozgrywać, to potrzebujemy mieć troszeczkę więcej czasu. Czyli troszeczkę więcej czasu w sensie tym, żeby price action się układał jakoś, a nie żeby były takie właśnie dziwne price action jak tutaj, takie dosyć no, zupełnie nieskoordynowane, a jak już wyskakiwało, to to wyskakiwało, prawda? No i tyle na ten temat. No bo ATR-y generalnie były dosyć spore, tylko te ruchy były takie po prostu, że jak już poszło, to już poszło, a jak nie szło, to nie szło. No i taka charakterystyka rynku jest dosyć nieciekawa, no bo wtedy bardziej zgadujemy, bo nie wiemy, w którym kierunku to się, prawda, no, odwróci, tak? No ale generalnie dobrym pomysłem jest właśnie na przykład w taki sposób. O. I tak jak tutaj było, czy znaleźć strefę, iść po strefach na przykład oporu, tak? Ja to się tylko zastanawiam teraz po prostu nad tym, żeby może troszeczkę przepisać, bo tych stref jest tutaj za dużo. I w tym kontekście, który ja tutaj teraz wymyśliłem taki troszeczkę inny sposób mierzenia. I w tym sposobie mierzenia, prawda, za gęsto są te strefy, trzeba tutaj coś przemyśleć i inaczej to napisać inne przełożenia. No ale to być może to jest robota właśnie na ten weekend, żeby sobie coś tutaj pomyśleć i pokombinować. No bo W stosunku do tego, co było poprzednio, to poprzednio klikałem na świecę, prawda, a teraz, no i miałem jakiś pomiar. W zależności od tego, w jakim kierunku jest świeca. Teraz jest tak, że jak na górną połowę jak świecy spadkowej, no to wychodzi tak, wychodzi spadek. A jeżeli kliknę na dolną połowę świecy spadkowej, to wychodzi strefa do góry, prawda? No i no, takie ciekawe coś, prawda? <laughs> Dobra, no ale to mówię, to jest bardziej na taki normalny rynek niż na taki, jaki dzisiaj był. Ale generalnie dzień jest do przodu i to się liczy. Żeby tutaj, o, pokażę, prawda? Jest dzień do przodu, jest. Historia rachunku też. Dzisiaj było dokładnie w ten sposób, że o, tutaj mamy, to jest dokładnie dzisiaj, czyli tak. Sell, zyskowna strata, odróbka, prawda? Potem znowuż jakiś mały trade był, potem była no, strata, odróbka, widzimy, prawda? No to te odróbki były znacznie większe od tych strat, więc no. W sumie o to właśnie chodzi. Ok, dobra, no to skończyliśmy kolejny tydzień. Jutro weekend. Oczywiście życzę miłego weekendu. Będę nagrywał film dla patronów. No i w niedzielę, no tak jak mówię, w poprzednią niedzielę film się nie udał. Próbowałem go jeszcze odzyskać, ale to jest tragedia. Ja nie wiem, może ja nie umiem, może coś, ale kurde, nie jestem w stanie tamtego filmu z poprzedniej niedzieli odzyskać nijak, więc w cholerę tam nie będziemy kombinować. No, jeżeli macie jakieś pomysły na niedzielę, co byście chcieli, żebym konkretnego omówił, no to może tego, gdzieś tam podrzućcie pomysły. A zatem na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłego weekendu, ciepłego, słonecznego i zdrowego i spokojnego. No i poza tym to tradycyjnie lajkujcie, polub w górę, subskrybujcie do YouTube'a, przyłączajcie się do mojego Discord serwera, czyli Dadas Trading Room na Discord i także zostańcie moim patronem. Wszystkie linki są pod spodem. Dla patronów to jest rola VIP-owska i specjalny kanał, specjalne kanały, które nie są dla wszystkich dostępne, tylko dla VIP-ów. Dobra, dzięki serdeczne, trzymajcie się, na razie, cześć.